Siostra Anna Maria Pudełko, apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii słowa.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie chrzcił was Duchem Świętym i ogniem. A kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Niedziela Chrztu Pańskiego kończy celebrowanie czasu Bożego Narodzenia. Domyka się etap rozwoju Jezusa, a rozpoczyna się czas Jego publicznej działalności. I dziś wspominamy ten moment, kiedy Jezus przychodzi nad Jordan. Staje w kolejce razem z grzesznikami, ten, który jest bez grzechu, ten, o którym na innym miejscu Jan Chrzciciel powie: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata, który bierze na siebie i niesie na sobie grzech świata. Łukasz ukazuje nam Jezusa, który wchodzi w wody Jordanu, modli się, a kiedy modli się, otwiera się niebo i zstępuje na niego Duch Święty, a Ojciec potwierdza Jego osobę i Jego działanie. Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Niedziela Chrztu Pańskiego przypomina nam niedzielę naszego chrztu. Warto dzisiaj powrócić sercem do tamtego momentu. Dla wielu z nas jest to moment, którego nie pamiętamy, bo byliśmy mali. Może mamy zdjęcia, jakieś pamiątki związane z sakramentem Chrztu Świętego. Ale kiedy nasi rodzice przynieśli nas do świątyni, także nad nami otworzyło się niebo, także na nas spoczął Duch Święty i także my usłyszeliśmy głos Ojca. Ty jesteś moim Synem umiłowanym, moją córką umiłowaną. Jesteś moim upodobaniem. Spróbuj dzisiaj w ciągu dnia powtarzać sobie te słowa. Jestem umiłowany przez Boga, jestem umiłowana przez Boga. Jestem upodobaniem Boga. Co te słowa rodzą w Twoim sercu? Przyjście Jezusa otwiera pełnię czasu, otwiera Etap zbawienia, etap wielkiego pocieszenia. Pocieszenie to zapowiada prorok Izajasz. Usłyszymy o tym w pierwszym czytaniu. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie grzechy. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi. Razem z nią każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się, powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg, oto Pan Bóg przychodzi z mocą i Jego ramię dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Jezus przyszedł, by objawić ludzkości miłosierdzie Ojca. Prorok Izajasz zaprasza: pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, przemawiajcie do serca Jeruzalem. Ewangelizacja to posługa pocieszania. Ewangelizacja to posługa mówienia do serca. I Bóg przychodzi i objawia się jako dobry pasterz, ten, który gromadzi i jednoczy swoje owce, ten, który jagnięta nosi na piersi, a owce karmiące prowadzi łagodnie. Zawsze ogromnie wzrusza mnie to zdanie, ilekroć liturgia daje nam to czytanie. Jeśli pozostaniemy tacy maleńcy duchowo, jak jagnięta, Jezus po prostu weźmie nas na swoje ramiona. Będziemy mogli zasłuchać się w Jego serce i On będzie nas niósł. A jeśli będziemy powołani czy zaproszeni poprzez różne posługi do duchowego ojcostwa i macierzyństwa, do odpowiedzialności we wspólnocie Kościoła, to Jezus będzie nas prowadził z łagodnością i z uważnością, jak te owce karmiące. Ile razy jesteś maleńki, maleńka i potrzebujesz wsparcia, Bóg tuli cię do swojego serca. Ile razy to wsparcie dajesz innym, Bóg troszczy się o ciebie z ogromną łagodnością i czułością.
I razem z psalmistą, autorem Psalmu 104, chcemy uwielbiać Boga za Jego przeogromną miłość. Błogosław, duszo moja Pana, Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Chmury są Twoim rydwanem, przechadzasz się na skrzydłach wiatru, wichry używasz za swych posłów, sługami Twoimi ogień i płomienie. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Oto jest morze ogromne i szerokie, a w nim żyjątek bez liku, zwierząt wielkich i małych. Wszystko to czeka na Ciebie, byś dał im pokarm we właściwym czasie. Gdy im dajesz, zbierają. Gdy otwierasz swą rękę, sycą się Twym dobrem. Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Troskliwy pasterz, o którym mówi nam prorok Izajasz, teraz jest ukazany przez psalmistę jako stwórca i opiekun całego stworzenia. On, odziany w majestat i piękno, okryty światłem, przechadzający się na skrzydłach wiatru, troszczy się o wszystko, co stworzył, o wszystkie żyjątka, o zwierzęta wielkie i małe. On wszystko karmi i syci i błogosławi. Psalmista chwali Pana za Jego dzieła, a za co dziś my możemy Go chwalić? W czasie chrztu w Jordanie objawiła się po raz pierwszy chwała Trójcy Przenajświętszej, Ojciec, Syn i Duch. O tej chwale, która się ukazuje, o tej łasce, która staje się widzialna, mówi nam święty Paweł Apostoł w swoim liście do Tytusa. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy, wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Gdy ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie pełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego.
Łaska chrztu to objawienie dobroci i miłości Zbawiciela naszego. To nie nasze zasługi, ale Jego miłosierdzie obmyło nas, odrodziło nas i odnowiło w Duchu Świętym, usprawiedliwiając Jego łaską. Boża miłość objawiła się w Twoim życiu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, zastanawiałaś się nad tym, jak wielka jest łaska Chrztu Świętego? Co ona wnosi do Twojego życia? Sprawia, że Bóg staje się Tobie bliski, a Ty stajesz się bliski Bogu. Uzdalnia Cię na nowo do budowania głębokiej więzi z Nim. Otwiera Twoje serce na miłość. Nosisz w sobie miłość samego Boga, która Ciebie odradza, a którą Ty możesz potem ofiarować innym. Jesteś umiłowanym Boga, Jego upodobaniem. Niech ta niedziela będzie czasem radowania się tą dobrą nowiną.